Jeździłem wieloma kolejowymi panoramicznymi trasami na świecie, ale ta trasa to jest po prostu sztos.
Pociąg łączy alpejskie miejscowości Domodossola we Włoszech i Locarno w Szwajcarii.
Jeśli jedziesz z Domodossoli do Locarno, to na początku trasy wybierz miejsce z prawej strony. Pociąg przejeżdża zaledwie pięćdziesiąt dwa kilometry, ale w górzystym terenie zajmuje mu to blisko dwie godziny. Pociąg przejeżdża przez osiemdziesiąt trzy mosty, trzydzieści jeden tuneli, a za oknem cały czas widzisz wspaniałe alpejskie krajobrazy. Cena jednorazowego biletu na tej trasie to dwadzieścia pięć euro. Ta trasa kolejowa została otwarta w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku, nosi nazwę Centovalli, czyli kolei stu dolin, co doskonale oddaje jej charakter. W podróży znajdziesz wszystko to, z czego słyną Alpy. Majestatyczne szczyty, doliny z rzekami, lasy, urwiska skalne i wodospady. Pociąg cały czas porusza się z niewielką prędkością, ale dzięki temu możesz cały czas delektować się alpejskimi widokami. Jeśli lubisz robić zdjęcia i nagrywać filmy z podróży, to na tej trasie koniecznie upewnij się, czy masz dużo miejsca w pamięci telefonu. Na pewno docenisz otwierające się w pociągu okna. Zapisz tę rolkę na później, żeby nie zapomnieć, gdzie jest przepiękna alpejska trasa kolejowa.